Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tym razem pokażemy Wam rzeczy z nieco innego źródła niż zwykle.
Ponieważ zazwyczaj wam pokazujemy relacje i to, co kupiliśmy na giełdach staroci, targach.
Tym razem natomiast zaprosiła nas pewna pani do swojego mieszkania, a raczej mieszkania po swoich rodzicach, którzy zmarli kilka lat temu.
A pani wyemigrowała do Danii i teraz wróciła, żeby uporządkować to mieszkanie i pozbyć się nadmiaru rzeczy.
No i w ten sposób właśnie te rzeczy trafiły do nas. Rzeczy były w dość opłakanym stanie, w tym sensie, że były bardzo brudne, ponieważ właśnie tak jak wspomniałem, leżały bardzo długo nieużywane. My je specjalnie dla Was wyczyściliśmy, ponieważ się dużo lepiej prezentują.
I możecie je tutaj zobaczyć na tym stole przed nami.
Też zaznaczymy, że nie wszystko nam się tutaj na tym stole zmieściło. Część rzeczy jest wciąż popakowana w pudłach, natomiast wybraliśmy najciekawsze przedmioty i właśnie zaraz Wam je zaprezentujemy.
No i mamy tutaj na przykład salaterki z różowego szkła. Jest tutaj cztery takie, dwie takie, jeszcze do tego jest, nie widzę ich tutaj, ale są takie talerzyki w tym samym kolorze dokładnie i z tym samym wzorem, z podobnym.
Pozostając przy szkle, no to trafiło się też troszkę kryształów. Wydaje mi się, że jest to duński kryształ, bardzo ładny, prosty, dlatego też go wzięliśmy. Natomiast jeśli chodzi o kryształy, nieczęsto je bierzemy, ponieważ jest ich bardzo dużo na rynku. Rzadko się trafiają w bardzo dobrym stanie.
No ale kiedy się trafia taka karafka z takimi pięknymi szlifami,
Też żal nie wziąć takiej.
żal nie wziąć, a ona jest, no można powiedzieć, w idealnym stanie.
Zdecydowanie.
W ogóle nie otłuczona. Jeżeli jest gdzieś obtłuczenie, to taki kryształ już praktycznie traci swoją wartość. A tutaj nie ma nawet ani za dużo zarysowań. Jest troszeczkę tutaj jeszcze ślad po naszym myciu, jeszcze nie odparowała ta woda, ale to jest kwestia czasu.
Wysuszenia. Jest też z kryształowych rzeczy taki piękny kielich kryształowy, ogromny. Akurat zwiesiliśmy z niego przepiękne, sztuczne perły. Zawsze w takich mieszkaniach właśnie nam się trafiają różne biżuterie, które też bierzemy, bo wiemy, że wiele osób jest wielbicielami takich rzeczy, błyskotek.
Tutaj mamy taki wisior z czymś, co imituje perły.
Są korale też różnego typu. A do biżuterii też do przeglądania się takie przepiękne lusterko. Myślę, że znajdzie swojego amatora, a raczej amatorkę.
A oprócz biżuterii też na tym mieszkaniu znaleźliśmy dużo bardzo fajnych, a niektórych zupełnie niefajnych, ale multum okularów Na przykład takie śmieszne, starego typu z drucikami zamiast tych takich zauszników.
Zauszników. No, okulary zawsze się dobrze sprzedają, więc je zawsze bierzemy właśnie, szczególnie kiedy są vintage'owe. Oprócz tego ze szkła, no tu jest naprawdę bardzo fajny obiekt. Prawdopodobnie jest to projekt Stefana Sadowskiego. No, przepiękne wybarwienie szkła od czerwonego do żółci, szkło typu antico, czyli z takimi bąbelkami powietrza. No naprawdę cacko.
Z takich nielukowych rzeczy polskich z lat 60., może troszeczkę młodszych, znaczy starszych, może to są lata 50. być może. Taki, niestety tylko 3 sztuki, ale takich fajnych talerzyków z Włocławka. O, jeden ma delikatny odprysk, no ale to jest fajans, to się często zdarza. Natomiast bardzo ładnie malowany, bardzo ładna forma tego talerzyka.
No i pozostając przy New Looku, tutaj trafił nam się też taki fajny serwis. Można powiedzieć, że jest w stanie idealnym, chociaż nie jest w stanie idealnym. Piękne jest malowanie, jest niepowycierane, złocenia też są w bardzo fajnym stanie. Natomiast niestety jedna filiżanka, którą właśnie Marek trzyma, jest sklejona i to bardzo nieumiejętnie. No i niestety też wieczko od tego imbryka jest przepołowione. Niestety drugiej połowy nie znaleźliśmy, kiedy szperaliśmy tam w tym mieszkaniu. No liczymy, że może kiedyś się trafi takie wieczko, a nuż widelec.
Natomiast dobra wiadomość jest taka, że jest o jeden więcej spodeczków, czerwony jest zapasowy. Tutaj mam taki mały, fajny wazonik z Tułowic. Fajna forma, taki gradiencik pomarańczowo-brązowy.
No ponadto jeszcze z ceramicznych rzeczy to na przykład jest bardzo fajna, ładna popielniczka w stylu greckim, można powiedzieć, z Pegazem namalowanym. Ładny obiekt.
Natomiast takich rzeczy, które nie są wytworami ludzkimi, wzięliśmy takie dwie muszle, a może jest jeszcze jedna taka duża, czy nie?
Chyba nie.
Chyba nie. Ale dwie takie piękne, w bardzo ładnym stanie muszle, które kiedyś ludzie kładli na telewizory kineskopowe, ponieważ wierzyli w to, że takie muszle pochłaniają, zbierają fale szkodliwe, czy jakieś promieniowanie telewizyjne.
Zbierają fale.
Nie wiadomo, o co chodziło i raczej w tym za dużo prawdy nie ma. Ale zostają muszle piękne, które wciąż można sobie postawić dla ozdoby gdzieś na półce.
Trafił się też, to bardziej domena Marka, pudełko kaset,
Będziemy oglądali, co na nich jest, pewnie jakieś filmy z podróży czy rodzinnych uroczystości.
paletki do ping-ponga. W bardzo dobrym stanie, dlatego je wzięliśmy.
A jeszcze wracając do szkła, trafiły się takie prawdopodobnie czeskie, czechosłowackie wazoniki,
Jest też drugi bardzo ładny, w bardzo ładnym niebieskim kolorze. Natomiast niestety nie wiadomo, czy to był nasz błąd i to się stało w transporcie, czy też zmywarka pokonała ten wazonik, ponieważ jest bardzo poważnie pęknięty w sumie na trzy części. Trzyma się w całości, ale chyba mu niewiele brakuje do tego, żeby się rozpaść na kawałki.
ale ten fioletowy jest w stanie idealnym.
Oprócz tego jeszcze są bardzo fajne dwa, prawdopodobnie duńskie kieliszki, bardzo ładna para.
Jest też taki dzbanek, który na pewno nie jest polski, ponieważ jest tu napisane, że jedna pinta, czyli jednostka miary, używana gdzie? W Wielkiej Brytanii.
Chyba tak. No i ponadto mamy też na przykład taką piękną owocarkę z Ząbkowic, już wyrób polski, migdały.
Na poprzednim filmie pokazywaliśmy przy okazji dostawy rzeczy do naszego sklepu taką paterę na ciasto, dokładnie z tym samym wzorem.
Chyba też pokazywaliśmy. Natomiast w środku w owocarce są przeróżne dzwonki.
Jest też
A oprócz dzwonków się trafiło też troszkę innych metalowych przedmiotów. Na przykład jest popielniczka mosiężna,
taki kaganek.
imbryk srebrzony. Oprócz tego jeszcze mamy na przykład taką figurkę. Ja podejrzewam, że to jest Łysa Góra, pewności nie mam. Sugeruje się kolorem ceramiki, z jakiej została ta figurka wykonana. Trzeba poszukać informacji na ten temat.
Z takich rzeczy może prostych, ale które się nie zdarzają w Polsce w ogóle, to są takie fajne, może ty tutaj pokaż, ja powiedz o tym, Royal Copenhagen.
Bardzo lubię tego typu porcelanę. To jest taka bardzo gruba porcelana użytkowa. Kojarzy mi się to z wyrobami stołówkowymi. Natomiast właśnie to jest Royal Copenhagen. Są dwie takie duże miski, średnie i małe. Wydłużone w kształcie, bardzo fajny, prosty design. A oprócz tego też są takie kabarety. Powiedzmy kabarety. Też mi się wydaje, że to są też takie dość stołówkowe przedmioty właśnie do nakładania potraw. Natomiast to są już wyroby niemieckie. Jest też kilka bardzo uroczych, fajnych, małych wazoników. Są mini, są średnie.
A to jest z koła akurat.
I jest też taki bardzo fajny, duży kufel ceramiczny.
Kufli zazwyczaj nie bierzemy, bo nie mamy na nich klientów, ale takie wyjątkowe, fajne zawsze, tak.
Też przygarniamy. No jeszcze oprócz tego trochę sprzętów grających, suszących i innego tego typu. Tradycyjna, przepiękna, pomarańczowa farelka w świetnym stanie. Rzadko też bierzemy tego typu rzeczy, natomiast ta jest w bardzo fajnym, właśnie ładnym stanie. Stwierdziliśmy, że aż żal byłoby tego nie wziąć.
Jest też taka zabawka
Polly Pocket.
Polly Pocket.
Była to, w sensie jest to zabawka z magnetofonem, natomiast brakuje kasety, przepraszam, i postaci do tej zabawki. No, natomiast jest to taka dość kultowa rzecz, więc stwierdziliśmy, że warto to też wziąć.
Pod podłogą jest magnetofon właśnie i miejsce chyba na zapasową kasetę.
Ponadto jeszcze jest kilka szkatułek drewnianych, głównie zakopiańskich, ale też jest jedna z Danii. Takie proste drewniane pudełeczka, zawsze chętnie kupowane u nas w sklepie.
Jest też taki przyrząd wykonany z marmuru i z drewna do odciskania atramentu.
Osuszania właściwie.
Osuszania, tak.
Jest też serwis z Jaworzyny, drugi, ponieważ najpierw pokazywaliśmy ten piękny kolorowy. Tutaj jest taki minimalistyczny, już lata 80. lub nawet 90. Prosta biała porcelana z leciutkim, delikatnym zdobieniem, czarnym paskiem. Jest 6 filiżanek, 6 filiżanek, 5 spodków.
Nie jest kompletny, niestety. Jedna filiżanka też ma mikrouszczerbek.
Jest imbryk, dobrana duńska cukierniczka, możemy powiedzieć, ale jest dokładnie w tym samym stylu.
No i dwie takie salaterki fajne.
Ponadto jeszcze jedną fajną rzeczą, którą tutaj masz pod ręką, jest taki ładny album, w 100% duński. Stąd wiemy, że w środku są zdjęcia wykonane przez duńskich fotografów. Są to fotografie pewnie z przełomu XIX i XX wieku, takie charakterystyczne na kartonikach przylepiane. No, piękna rzecz, wyjątkowa. Też się zawsze zastanawiam, jak to jest, że ludzie oddają takie pamiątki, sprzedają takie pamiątki po swoich rodzinach i nie mają do tego większego sentymentu. Tutaj prawdopodobnie ta pani nie była poinowacona z tymi ludźmi. Ja podejrzewam, że to było zakupione przez jej brata, ponieważ ta pani nam opowiadała, że jej brat bardzo lubił kupować różne stare rzeczy, więc podejrzewam, że to jest właśnie jego niegdysiejsza zdobycz. No i to by było chyba na tyle.
Tak, to by było na tyle.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu.
I zapraszamy do obejrzenia też innych naszych filmów, na których pokazujemy jeszcze więcej super fajnych starych rzeczy.
Zapraszamy też do subskrybowania naszego kanału, a także odwiedzenia naszego sklepu na warszawskiej Pradze lub naszej strony internetowej.
Oraz naszej strony internetowej, można powiedzieć.
I dziękujemy bardzo.
I dziękujemy i zapraszamy ponownie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.